Rozkradziony kraj, zmanipulowany kraj, rozkradzione i miasta, i wioski. Rozk- no i co, kamraci i kamratki? Oto stoimy w miejscu, gdzie nasze bogactwo jest.
Bogatynia.
Bogatynia, jak sama nazwa wskazuje.
Bogata.
Tak, jesteśmy nad kopalnią węgla brunatnego odkrywkową Turów, która ma być, ma być, to, tak, a tamto, ma być nam likwidowana,
Yy... O, Turów. Tu, tu jest rów, a tu jest bogato. Ze względu na rosnące ceny E T S, czyli Europejskiego Systemu Sprzedaży yy, Dwutlenku Węgla. Tego, co całe życie sprawiło, że tu powstały te złoża. Z dwutlenku węgla rośliny, takie jak te, drzewa, rosły i to bardzo szybko, budując, budując bogatą faunę.
a nawet, a nawet pomidory. Tak.
Tutaj była prawdopodobnie kiedyś puszcza Sahara. Znaczy teraz jest Sahara, kiedyś była puszcza.
Puszcza była puszcza. I się wziął się zrobił z tego węgiel.
Pełno drzew. Wungiel.
Węgiel? Węgiel, węgiel.
Wungiel.
I wiecie co? Bo to, bo to wiecie co?
Tyle, że ten brunatny.
Bo ja to pamiętam czasy, jak, jak na przykład rozdziwaczone czerwono-błyskawicowe pindy, które wtedy jeszcze były zielonymi dziwkami. Dziwka to jest po, po czesku dziwka.
Były takie.
One wtedy jak, jak, jak diabeł święconej wody się bały elektrowni jądrowej. Chociaż samych jąder się nie bały jako takich. Tak? Tak. I one mówiły, że żadnych elektrowni jądrowych, żadnych. A teraz mówią, że tylko elektrownie jądrowe, bo one są najczystsze, najpiękniejsze, najzdrowsze. I, a jak zapytasz taką ekoluszkę, a skąd ty będziesz dziołcha brała uran?
Ona mówi, jaki uran? No uran. A po co mi ten uran? Nie myl z uryną, mówi się do niej wtedy. A czym ty będziesz te elektrownie jądrowe napędzała?
Zasilać.
Ona mówi, jak to czym? Jądrami. To takie proste, nie?
Jak jądrowa, to jądrami.
No. No, a, jądrami, no tak. No, ale wiecie co, dziwki tak mają, no. Wszystko się kręci wokół jądra <laughs> i trzpienia. W każdym razie, jak nam tak już wszyscy...
Jądro i, i prąć, prącion.
Jak będziemy... Jak prąd, prąd, jak już nam tak wszystko zlikwidują i...
Prącion? Nie, proton. Pronton. Pron, pron. To będziemy szczęśliwi, jak powiedział Klaus Schwab.
Bo nie będziemy mieli nic, tak.
Mieli nic i będziemy szczęśliwi.
Tak jest. I wtedy, proszę Państwa, jest taka piosenka, uważajcie. To Klaus Schwab podsunął nam ten pomysł. Jak ciężko być żebrakiem, jak ciężko być żebrakiem, nie można jeździć Fordem, lecz tylko Pontiaciem.
Nie ciężko być żebrakiem, można jeździć Fordem, a trzeba Pontiaciem.
<laughs> Bo Klaus Schwab jest żebrakiem.
<laughs>
On naprawdę nic nie ma.
Nie ma nic. I jest szczęśliwy.
On jest szczęśliwy, on nic nie ma. I uważajcie, premier Morawiecki też nic nie ma.
Nie, on ma miskę ryżu.
Nie ma. A co ty? Nie, to jest dzierżawiona miska ryżu.
Chińska miska.
Chińska dzierżawiona miska ryżu.
A tak poważnie, słuchajcie, całe te tutaj zagłębie, co wyorane, złoża ogromne, e, ogromne złoża węgla brunatnego.
Ogromny majątek. Ogromny majątek, tak.
E, przepalane, dające, i o, tych złóż jest bardzo dużo, tych złóż mamy e, dużo więcej.
Tak. Niemcy się w ogóle nie pieszczą, tylko cały czas nowe zakładają te kopalnie odkrywkowe. A co im?
I jakoś nie trują.
I Niemcy nie trują. Nie, nie, oni nie, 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 nie. Oni nie trują. Oni nie trują.
Nie.
Jest to rozwiązanie.
Jest.
Musimy się wszyscy stać Niemcami.
Niemcami.
I wtedy
Wtedy wyjdziemy i powiemy, wir alle sind Deutsche.
ja, a niektóre nawet Serben Łużyczan.
I nawet wtedy nie będziemy mieli hasła o, na Grunwald, tylko nach Tannenberg!
Nie. Ja, ja natürlich Tannenberg.
Ale słuchajcie, tak poważnie. Tu widzicie, o tu widzicie wynoszącą, unoszącą się parę.
Poważnie. To nie jest do pani Śpurek, do pani Rośpurek.
Znaczy tam, tam jest też dym akurat.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj dziewczynko, to nie, to nie ulatnia się dwutlenek węgla, jakbyś chciała w swoj, w swoj, nie, w swojej małej główce.
Nie, nie, tam tak, tam tak.
Się nie ulatnia.
Nie, bo to nie jest ta chłodnia. To jest, Wojtek, ten komin, gdzie wydostaje się dużo pary wodnej, bo węgiel brunatny ma dużą wilgotność, ale tam też jest...
Ale jednak pary wodnej.
Te, również tam. E, co chcę powiedzieć? Te ogromne złoża, które tu widzicie, złoża węgla brunatnego powstały z dwutlenku węgla. I właśnie spalanie produktów takich jak drewno, palenie w piecu, jak w domach na wsiach mają, palą drewno, to jest najlepsza ekologia, bo jest pełny recycling.
Mhm. Drewnem, drewnem. Najlepsze.
Drewno się spala,
Zaraz, stop, stop.
Przykląłeś.
Jest pełna, jest pełny, jest pełna przemiana w środowisku, odzysk.
Odzysk, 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 odzysk jest.
Drewno się spalając, powstaje dwutlenek węgla i tym dwutlenkiem węgla karmione są rośliny, między innymi drzewa.
Tak, tak.
Można te drzewa, ogórki, tak, rzydkiewka,
I pomidory, pomidory, ogórki. Y, no, tak to się nazywa?
no, kebula,
Tak. Czosnek.
tak, piszczorek.
Y, I nawet ten, i nawet, nawet y, zbożowa czysta wyborowa.
A z tego później powstają, jedzą to zwierzęta, mamy mięso, mamy jajka, mamy wołowinkę. I to jest zdrowe, i to jest prawdziwe.
<laughs> Mam, a dla, a dla pani Szpurek mamy robaki.
Roż, purek.
<laughs> Roszpurek mamy robaki, jak również dla innych pań.
I, rożpu, i rożpunkę.
Jak również dla innych pań mamy robaki. Jest taka pani Rozdenek.
Rozdęta?
Rozdenek.
A.
Ona też jest roba, robaczywa. Znaczy, ona nie jest robaczywa, ale ona jest ro, robakomiła.
Lubna.
O, lo, przepraszam, dziękuję.
Glizdolubna.
Nie wiem, czy glizda, ale roba...
A.
Ty, ale taka glizda, jak ona jest biała, ona musi mieć w sobie białka dużo.
Nie.
Tej proteiny.
Proteiny.
Proteiny musi mieć rewelacyjnie. Proteina, tak. No więc słuchajcie, po, po, jaki...
Mówimy poważnie, słuchajcie, robienie, wyciąganie, żebyśmy sobie powiedzieli, bo już doszliśmy do tego momentu, w której, w której za ogrzewanie własnego domu będziemy musieli płacić za emisję dwutlenku węgla.
Tak. Absurdu. Tak. Tak.
Ocenia się, że nawet sześćdziesiąt pięć euro za tonę yy, spalonego węgla, czyli tam jest około dwóch i pół ton dwutlenku węgla powstaje.
<laughs> Ojej, oj, oj, oj.
Yy, będziemy płacili. To w skali państwa daje miliardy, yy, ale te miliardy nie są wydawane na to, nie są wydawane na to, żeby wyprodukować tlen. One idą w kasę, w budżet. Za to będą promowane, one będą, za to będą promowane nowe idee, piętnastominutowe miasta, tak, wszystko.
Nie. Do banksterów idą. Robaki, restauracje robaczywe. Na naszej ulicy powstało szesnaście nowych robaczywych restauracji. Zapraszamy do degustacji.
Tak jest. Hi, chityna chrup chrup.
Nasze karaluchy są, uważaj, nasze karaluchy są najsmaczniejsze, bo są karmione kawiorem. <laughs> To jest tak zwana pośrednia konsumpcja kawioru.
Tak, i, i, i zamiast my jeść kawior, to będziemy mieli on.
<laughs> To robale, a my robale. To jest wyższa świadomość.
Ale nie, nie, wracając, Wojtek, do, do, do istoty sprawy.
Do czego?
Te pieniądze, te pieniądze e, pójdą na, rozpieprz-, na rozpieprzenie na inne rzeczy i po raz kolejny, po raz kolejny będziemy mogli się czuć jak murzyn, który jest zmuszony do płacenia na Ku Klux Klan.
Ale wracając do... Tak. Na wojnę pójdą. Na wojnę pójdą. A.
Tak, tak będziemy, tak będziemy w tej sytuacji wyglądali. I co jest teraz istotne?
Ale zaraz.
Co jest istotne? To jest dokładnie tak samo jak z rolnikami, którzy ostatnio protestowali i ze zbożem.
Jak tylko się dowiedzieli, że dostaną kasę, to to zboże już nie jest trujące.
To problemu nie ma. Nie.
Już jest, już jest w porządku.
Ono nie, ono jest jak opłacone już jest. Opła- A!
Opłacalne dzięki temu. Opłacalne.
Panie Kamiński, pan stoisz na czele i, y, resortu, który ma służyć bezpieczeństwu państwa. Pan się naprawdę nie zajmujesz bezpieczeństwem państwa. Ja naprawdę z kryminału nie, nie dostrzegłem tego.
Zajmuje się. Tylko akurat nie państwa polskiego.
Bo wiecie państwo, te biegacze, co tam biegały w Londynie, musiały zapłacić dwadzieścia sześć funtów za wydychanie dwutlenku węgla.
W Londynie,
Powiem wam tak. Ja kiedyś powiedziałem w dwa tysiące siedemnastym roku, że Żydzi, Żydzi tak wymyślą, że za od, nie za oddychanie, z, za, za wdech nie,
tak, że przyjdzie nam płacić za oddychanie. Za wdech, za tlen nie płacisz. Ale za emisję dwutlenku węgla tak.
ale za wydech. I usiądzie taki cwany matematyk i obliczy, że człowiek w czasie doby wydechnie tyle i tyle razy i odwagi człowieka, uważaj.
Słuchajcie, to jest prawda. Po to jest właśnie ta, po to są te karty płatnicze, likwida, likwidacja gotówki, będzie dokładnie paragon centralny, będziecie wiedzieli dokładnie, co jest kupione, w jakiej ilości.
Tak, tak, tak jest. Uszczypną gdzie chcą. A ja to miałem na paragonie w kantynie.
Słuchajcie, jak mięso wyrzucicie, jak mięso wyrzucicie, bo się wam zepsuje, to nie będzie, że dwutlenek węgla jest niewyemitowany.
Marcin,
Oni policzyli, że jest wyemitowany, jak kupiłeś.
bo w paragonie, jak dostałem paragon z wypiski i tam po raz pierwszy, bo ja się, ja się nigdy nie przyglądałem paragonom, że ten produkt jest oprocentowany tyle i tyle procent, ten takim i dwadzieścia trzy procent V A T u, niektóre.
Tak. Takim watem, tak. To się nazywa P T U, podatek od towarów i usług.
I, i teraz słuchaj, i słuchaj, i powiem ci, rośnie, uważaj co powiem, bo teraz to co powiem to będzie znowu straszne. Rośnie pokolenie idiotek i idiotów, którzy powiedzą, no ale dlaczego tak ma nie być? Skoro pani Rośpurek mówi, że krowy są gwałcone, ja nie wiem, czy, czy może ona im zazdrości.
Z pewnością.
Z pewnością.
Buchaja.
Ale nie wiem, nie wiem, czy ktoś by się odważył zgwałcić europosłankę.
Bo ma jaja.
Ona ma immunitet.
I mumumi.
Immunitet. I nie można gwałcić europosłów. Nie można gwałcić europosłów, bo oni mają immunitet. Taka jest prawda.
Także, szanowni państwo, nie wierzcie w bzdury o dwutlenku węgla.
Nie wierzcie.
Nie bierzcie to, bo to nie chodzi o to, żeby było bezpiecznie, tylko o to, żeby nakraść nam pieniądze, żeby zrobić z nas wyrobników, żeby neofeudałowie żyli sobie z naszych pieniędzy.
Tak jest. A, niewolników, tak. Tak jest.
Także czołem wielkiej, dumnej, narodowej Polsce.
Brońmy swego. Powiem tak, swego nie damy, cudzego nie chcemy.
Nie chcemy.
Ja chcę, żeby tu wydobywano węgiel brunatny. Chcę, żeby funkcjonowała elektrownia.
Żeby palić.
I tyle. Amen.
Czołem wielkiej Polsce.
Czołem.
Szanowni kamraci, Polska Grupa Energetyczna, konkretnie tutaj elektrownia Turów i za nami, jak to niektórzy mówią, polucja, żeby nie powiedzieć wręcz zbiorowa interpolucja. Pollution z angielskiego, czyli zanieczyszczenia. Tak słyszymy na lewo i prawo. I bardzo często właśnie pokazywane są takie kominy. Kominy takie jak o, te dwa, o, czyli ten i ten, i taki jak ten.
A tak naprawdę, szanowni rodacy, kamraci, są to tak zwane chłodnie kominowe. Tak to się nazywa, chłodnie kominowe. Jedynym kominem tutaj jest tamten, który emituje, możecie to zobaczyć, owszem, dwutlenek węgla jako efekt spalania, ale również parę wodną, ponieważ węgiel brunatny jest dosyć wilgotny, więc emitowany jest sporo pary wodnej, która nie jest jakoś tam specjalnie zanieczyszczona. Natomiast to, co nam często pokazują jako kominy, jako źródło zanieczyszczenia, tu widzicie trzy, na jednym z nich właśnie pisze P G E, elektrownia Turów, to są chłodnie kominowe. Czym są chłodnie kominowe? Bo one są tak chętnie często pokazywane właśnie jako źródło zanieczyszczenia. Są takim symbolem, jak to jest brudno. Widać z nich unoszącą się parę, tak jak właśnie na przykład z tej tutaj chłodni kominowej. Tak, tam się unosi czysta para wodna. W elektrowni do napędu turbin używa się pary. Pary przegrzanej, czyli bardzo gorącej. I ta bardzo gorąca para wpada na łopaty wirnika, napędza ten wirnik, oddaje mu swoją energię. Wirnik napędza generator, który produkuje prąd, energię elektryczną, wychładza się, ale wciąż jeszcze pod znaczną temperaturą i ciśnieniem opuszcza te wirniki. Bardzo często część ciepła jest jeszcze odzyskiwana w postaci energii cieplnej, więc często takie, takie firmy to są nie tylko elektrownie, ale elektrociepłownie, bo jeszcze dostarczają ogromnych ilości ciepła. I ta para, tak jak na przykład w tym przypadku, widzimy taki przewód, rurę jak gdyby, tu o, ta para dostaje się do takiej chłodni kominowej i tam w tej chłodni, no gdzie jest ostrość? O. I tam w takiej chłodni unosi się coraz wyżej, ku górze, wychładza się, w pewnym momencie zaczyna się skraplać i spada jako deszcz, jako czysta woda. Czysta woda, taka jak destylowana woda, bardzo dobrej jakości, woda bez zabrudzeń, zanieczyszczeń, bez kamienia kotłowego, to jest bardzo ważne przy produkcji pary. Ona jest tam odzyskiwana, tam miliony metrów sześciennych wody i wraca to z powrotem na kotłownię, gdzie powstaje nowa, gdzie powstaje nowa para na potrzeby produkcji energii elektrycznej i cykl się zamyka. To wszystko tutaj krąży w koło. Więc za każdym razem, kiedy widzicie tego typu kominy, nie ulegajcie tej mafii, która mówi, że to jest źródło zanieczyszczenia. Tu po prostu leci do góry para, zamienia się w wodę skroploną i spada jako deszcz na dół, jest odzyskiwana. Jest to źródło Czystej, bardzo czystej wody. Chłodnie kominowej. Chłodnie kominowe, częsty krajobraz. One się również mogą pojawiać przy elektrowniach atomowych. Pojawiają się. I są też głupio nazywane, że kominy, elektrownia atomowa, a jak dymi. No nie dymi, unosi się z niej tylko odrobina pary wodnej, która później jest odzyskiwana właśnie w tych chłodniach kominowych jako czysta woda, wraca z powrotem do obiegu, żeby zostać znowu wytworzona para, napędzić turbiny i dostarczyć nam prąd. Nie ulegajmy propagandzie. Propagandzie tak naprawdę antyekologii. Propagandzie powszechnego trucia. Tego, że jesteśmy trucicielami. Nie. Bogatynia. Pozdrawiamy serdecznie. Czołem Wielkiej Polsce.